Siemka ludziska, ja jestem Predzio, a to jest kolejny odcinek Let's Play Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
Even the apocalypse didn't stop us from killing one another over ideology. I was about to go through the front line between the Nazis and the Communists.
Dobrze ludziska.
I've heard they once fought another war, and that the Nazis lost.
No, fajnie. Na razie wczytuję. No, głosowanie na razie wychodzi na Crisis i bardzo się cieszę. O, mogę już kontynuować. Dobra, ale coś mi grafika nie gra. O, już się poprawiła, dobra. Eee... O, ona się wczytuje jeszcze, o, o dziwo. Dobra. Mm. Oj, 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 oj. Kto tak do mnie strzela? O kurde. Z góry? Ta z góry. Oj, to jak? Hmm. Kurde, nie, nie, nie przejdziemy tego. Hmm. Ha. Kurczę. To nie tu, tylko to jest jeszcze dalej. No to będzie jakoś przebiec. Nara, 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 zostawcie mnie, o. O, jeszcze ten, dobra. <coughs> Sorki. Mm. No wiem, wiem, wiem. Kurczę. O, będzie ciężki fragment. O! dziewięć minut już. Ha? Tak. Skąd? Ja wziąłem od ciebie. Ja tam idę na górę, <laughs> więc żadnego optymizmu niech nie będzie. Ale... Tacy biedni jesteście, zero amunicji. Dobra, czekajcie, bo zaś muszę sobie... Znowu muszę sobie przypomnieć sterowanie. To było ładowanie, tak więc to była apteczka. To skok, to sprint, dobra.
O kur... <laughs> Nie, naprawdę jest problem jakiś z grafiką mam. O. Ha. Będzie trudniejsze niż myślałem. Dobra. Chyba leży. O. To był boom boom headshot. Kolejnym ludzikom życie jest niemiłe. O kurde. No chodź tu. O, pięknie. Już wszyscy? Jeszcze wam tam granacik rzucę, bo widzę już, że ktoś tam biega. Dobra, na razie tu wejdziemy. Kurde, te kaski mi nie... Te ich kaski mi nie pomagają. Już? Dedłeś. <clears throat> Chyba dedłeś. Ktoś jeszcze? Dobra. Nie powinienem mieć tu problemów już z... z amunicją, bo zawsze tu miałem problem z amunicją. Nie wiem za bardzo, co to robi. A, światło zapala. Pójdziemy tu i widzimy naszych wrogów, którym można nożem. Ach, tak, tak, tak. Kolejny. Gięcie. Dobra. To jest jedno miejsce, w którym można się dość nieźle pobawić. I jest save point. To jest bardzo fajne. Dobra. Mm.
Yy. Tak, i widzimy, tu znowu jest ta broń. Yy. Nie jest jeszcze to miejsce, w którym można się tak pobawić, ale... Strzeli się to. Ja wolę stąd iść. Mm. Nie wiem, co prawda nie pamiętam, to po... Tu nie było nic groźnego, tak? Dalej będzie. Yy, dobra. Hmm, ile broni. Czy mogę być pewien, że wy jesteście martwi? Bo nie chcę potem, żebyście jakoś, nie wiem. A, tak na wszelki wypadek. Jeszcze ci rękę pociacham. O. Na wszelki wypadek. Tak, teraz na pewno będziesz martwy. Jeszcze ty. O, ty już też. Hmm. Wierzcie mi, to nie jest fajny fragment. Znaczy fajny, krótki nie jest. O, najpierw ty wyeliminuję. Ale tu mamy maszynkę. Znaczy... Hmm. Dobrze, że tu coś świeci. Patrzcie, teraz nie chcę wy wyleźć. Normalnie są chętni do zabawy. Dobra. Mm. Co my tu mamy? Tu mamy dużo granatów. Tam bym chciał dojść, bo... Tam bym se fajnie po... pozbierał amunicji dużo. Ja nie wiem, czy tam jest dojście, czy nie ma dojścia. Ja nie zna... ja w każdym bądź razie nie znalazłem.
Dobra. Hmm. Patrzcie, jest dojście. Hmm. Może je jednak znalazłem. Pff. Nie wiem. Jest noktowizor. W ogóle to jest... Yy... Nie, nie czuję się dobrze, wiedząc, słysząc, że mi koło uszu świstają kule. Hmm. Dobra, to chyba wszystko. Hmm. W tej części. Kurczę, ja jak nikogo nie widziałem, tak do... No ale jest save point. To chociaż tyle. Tak ogólnie to wszystko to są strzały stamtąd. O, jak wy mili jesteście. Dajcie mi... Ała, kasę jeszcze, to będzie już cool. No nie, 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 nie. Właśnie. Dobra. Jestem z powrotem. No zapomniałbym znowu o tak ważnej rzeczy jak zmienianiu. Podładujemy troszkę. Dobra. Dobra, tego nie trafimy. Są oni troszkę za daleko jeszcze. A tym? Też nie. Nie, dobra. O Jezu, co to ma? Oczywiście.
<clears throat> Podładuję Artiemka ładnie. O kurde. Do mnie idzie. Hmm. No już powinieneś dawno zginąć. O. O, elo. No tak, A I trochę mi teraz usiadło. Hmm. Widzicie tego gościa, to tak nas celuje choćby. No. Dobra, nic przez to nie widzę. Dobra, to najpierw tego wyeliminować. Dobra. Twardy rzeź jest.
Kurczę.
Freed by our forces are already
<sighs>
comrades have already joined us. Soldiers.
Dobra. Użyjemy apteczki. Dobra. Nie wiem, czy kogoś trafiliśmy, czy, czy trafiliśmy. Mam tyle, że są twardzi. Chyba wszyscy. Hmm. Dobra, ludziska. Jakoś nam się udało. Mm, poczekajcie chwilkę, ja zaraz wrócę do was. Okej, jestem z powrotem. Mm. Jeszcze nie wszyscy. Nie. Mm. W każdym razie nieważne. A idę ta... Nie, tu, dobrze, tu. Zbieram całą amunicję od nich. Tu już nic nie masz, tu jest... Fajnie, bo mają dużo amunicji przynajmniej. Dobra, ten miał mało. Ale ci
Soldiers of the Red Army, you're short of ammo and provisions, and your leaders have abandoned you.
zbrojeni zazwyczaj mają więcej.
The oppressive communist government has stripped you of your rights, and now they're using you to protect their regime.
Dobra, postaram się to zrobić nieco <clears throat> nieco szybciej, bo
Your struggle is useless and your deaths are in vain. Only victory will reunite you with your families for a better future.
e, i tak cię nie rozumiem.
Join the army of the A warm welcome and ample food await you there.
O.
Soldiers of the Red Army, commanders, make haste.
Dobra.
The stations freed by our forces are already addressing problems of food and shelter. Secure your fair share. Many of your comrades have already joined us.
Dobra.
Soldiers of the Red Army, don't believe your commissar's lies.
Hmm. <clears throat>
Soldiers of the Reich, do not torture and kill prisoners of war. Your comrades have already learned that we treat prisoners humanely. Join us and prosper!
Dobra, nie wiem dalej co robić. Czy... Czy... Z jakiegoś powodu to tu jest. Hmm. Nic nie widać. Powinny być dwa trupy, jest jeden. Ty nam tyle problemu zrobiłeś, co? <clears throat> Kolego. Apteczki mamy. A. Ha. Fajna bitwa ogólnie. Dobra. <clears throat> Ha. A. Przede wszystkim chcę zrobić coś fajnego. Czajcie tu. Zaraz zobaczę, to powinno jechać. Powinno. No nie wiem, chyba nie, nie chcę jechać. O nie, jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, zdążyliśmy. <clears throat> O, o. Okej, udało się.
I zatem byśmy sobie już teraz mogli pojechać, ale najpierw... Ja tam wolę wrzucić co nieco. Mhm.
To the right! On the ground, bitch!
Ci bandyci mają super muzyczkę. <clears throat> Tak, tam zaraz wejdziemy.
I'll kill you!
Nie masz nic. Żadnej amunicji.
Shoot the bastard!
A ty masz dużo. O. Dobra.
Hands up! Soldiers of the Red Army, you're short of ammo and provisions, and your leaders have abandoned you.
Tak, tak, Red Army.
The oppressive communist government has stripped you of your rights, and now they're using you to protect their regime.
Tu kolejna amunicja. Hmm. Oni mieli fajną muzyczkę.
Your struggle is useless and your deaths are in vain.
<clears throat>
Only victory will reunite you with your families for a better future. Join the army of the Reich. A warm welcome.
Jakieś kości. Fuj. Grzybki halucynki robią swoje, co? Dobra, i tu już widzimy pierwszą pułapkę. Nie, to nie jest jeszcze pułapka, ale... Tu jest parę pułapek. Dlatego tutaj trzeba uważać. I je właśnie tak rozbrajać. Nie ma co prawda nic takiego w... Jezu, ale jesteś głupi. Znaczy... Nie, nie ty Jezu, tylko... Tylko ja. Chodziło, że ja.
Chodziło mi, że ja. Okej, no, no hello. O. Tu ci ludzie byli. O. Ja mam dwie takie amunicje. Tu nie wiem, co tu jest. Tu coś w ogóle jest. Znowu jakaś rura. O. Koleś, który ma sobakę na zmianę i ma... Hmm. Dobra już, ludziska. Myślę, zapamiętałem to miejsce jako jakieś takie... O jakimś takim większym... Że ma więcej takich rzeczy różnych. La la la. La la la. Dobra. Wracamy z powrotem na górę. Straciliśmy kupę czasu. Kupę czasu straciliśmy. Mm. <clears throat> O, za niedługo zresztą będziemy w momencie, gdzie ja mniej więcej skończyłem grę. Ale i tak znam całą, bo oglądałem Bunga całą. O, koftunie. A wy to co? Co wy tu robicie? Kto wam tu pozwolił być? Już? Nie ma was? Fajnie nawet, żeście przyszli, macie przynajmniej amunicję. Ech.
Dobra, idziemy. <clears throat> Czekamy <clears throat> do kolejnego save pointa i kończymy. <clears throat> Voila. Dobra ludziska, tu skończymy ten odcinek. Co jest tam dalej? Zobaczycie w przyszłym odcinku. Tak więc jutro już, już jutro. Tak więc cześć, trzymajcie się, narka.